Jeśli cierpisz na szumy uszne i lub nadwrażliwość dźwiękową, to doskonale wiesz, jak trudne i frustrujące może być życie z tymi dolegliwościami. Każdy głośniejszy dźwięk może być bolesny, co znam doskonale, wiem, jaki to jest ból. Nadwrażliwość dźwiękowa dokuczała mi nawet bardziej niż szumy. To, co dzisiaj powiem, jest szczególnie ważne do tego, aby dalej nie pogłębiać swoich dolegliwości. Jest równie istotne jak to, co musisz zrobić, żeby odzyskać też ciszę. Uszy, które mają szumy uszne, są szczególnie wrażliwe na czynniki zewnętrzne. Więc do czasu, kiedy odzyskasz ciszę, musisz je chronić szczególnie. Dzisiaj mam dla Ciebie 10 sprawdzonych metod, które pomogą Ci chronić słuch i poprawić jakość życia. Zostań ze mną do końca, bo to, co usłyszysz, może naprawdę zrobić różnicę. Pozwól jeszcze, że zaproszę Ciebie do Akademii Odrodzonej Ciszy, w której mówię, jak skutecznie wyciszyć szumy uszne. Zawiera ona dodatkowe materiały, checklist oraz kontakt ze mną. Link do Akademii znajduje się poniżej w komentarzu. A teraz metody ochrony słuchu. Stosowanie zatyczek do uszu. Pierwsza metoda to absolutny must have. Zatyczki do uszu. Noszenie ich w głośnych miejscach, takich jak koncerty, festiwale, zatłoczone ulice, może znacząco zmniejszyć natężenie hałasu, chroniąc Twoje uszy przed dalszym uszkodzeniem. Zatyczki są małe, łatwe do noszenia, są dostępne we wszystkich aptekach. Pamiętaj, że każda chwila spędzona w hałasie bez ochrony to krok w stronę poważniejszych problemów z szumami. Dla osób z nadwrażliwością dźwiękową zatyczki są przepustką do przeżycia dnia bez bólu. Rozumiem ten punkt przedoskonale. Mi zatyczki pomagały, ale nie całkowicie, ponieważ dźwięki z otoczenia jakoś dobiegały do moich uszu przez czaszkę, tył głowy, że i tak się potęgowały i nadal ta nadwrażliwość mi dokuczała pomimo zatyczek. Na taką okoliczność warto ponadto zasłaniać tył głowy, czy to czapką, jakimś materiałem, bo nie ma innego wyjścia. Wiem, że jest lato, czapka może odpada, ale innego wyjścia nie ma. Chyba że będziesz całkiem unikał hałaśliwych miejsc, jak miasto, jak sklep i tak dalej. Używanie nauszników ochronnych. Jeśli pracujesz w hałaśliwym środowisku, takim jak fabryka, lotnisko, czy nawet warsztat samochodowy, nauszniki ochronne są niezbędne. Takie nauszniki nie tylko redukują poziom hałasu, ale także są wygodne i łatwe w użyciu. Zapewniają one skuteczną barierę przed szkodliwymi dźwiękami, jednocześnie pozwalając na normalną komunikację z otoczeniem. Dla tych z Was, którzy codziennie walczą z nadmiernym hałasem, nauszniki mogą być tarczą przed nieustającym bólem. Regulacja głośności urządzeń elektronicznych. Trzecia metoda to coś, co możemy zrobić codziennie. Słuchanie muzyki na pełnej głośności w słuchawkach może naprawdę jeszcze bardziej uszkodzić Twój słuch. Dla osób z szumami usznymi dodatkowo może to pogorszyć dolegliwości, co przerobiłem sam, kiedy za dużo słuchałem muzyki w trakcie mojego wychodzenia z szumów. Warto wtedy w ogóle nie słuchać muzyki na słuchawkach.
Nawet tej maskującej szumy, tylko puścić ją sobie z telefonu czy tam z jakiegoś głośniczka. Jeżeli już musisz słuchać muzyki w słuchawkach, to staraj się ustawiać głośność na cichym bądź górę umiarkowanym poziomie i unikaj używania słuchawek dokanałowych. Unikanie długotrwałego narażenia na hałas. Nawet jeśli pracujesz w głośnym otoczeniu, to pamiętaj o przerwach, regularnych przerwach. Pozwól swoim uszom odpocząć. Nawet krótkie, ale regularne przerwy naprawdę pomogą i znacząco zmniejszy to ryzyko pogłębienia szumów. Jeśli już jesteś na koncercie czy w klubie, to regularnie wychodź na zewnątrz, żeby dać uszom odpocząć. Dla osób z nadwrażliwością dźwiękową jest to szczególnie ważny punkt. Każdy dodatkowy hałas może być ogromnym obciążeniem, więc pamiętaj, żeby dawać sobie odpoczynek. Korzystanie z dźwiękochłonnych materiałów. Korzystanie z dźwiękochłonnych materiałów takich jak dywany, zasłony czy tapicerowane meble może pomóc w redukcji hałasu. Te materiały pochłaniają dźwięki i zmniejszają ogólny poziom hałasu w pomieszczeniu. To prosta, ale skuteczna metoda, która poprawia komfort akustyczny i chroni nasz słuch na co dzień. Dla osób z szumami i nadwrażliwością dźwiękową takie właśnie ciche otoczenie jest zbawienne. Oczywiście maskujemy nasze szumy, ale nie hałasem, tylko łagodnymi dźwiękami natury czy z YouTube'a, z telefonu. Techniki relaksacyjne. Szumy uszne i nadwrażliwość dźwiękowa często są powiązane ze stresem. Medytacja, techniki oddechowe, używanie białego szumu mogą pomóc w redukcji stresu i łagodzeniu objawów. Regularne praktykowanie relaksacji może przynieść ulgę i poprawić jakość życia. To nie tylko dbanie o słuch, ale o cały organizm. Mnóstwo jest takiej muzyki relaksacyjnej na YouTube, czy można sobie pomóc. Ponadto polecam medytację, te 10 minut dziennie, codziennie zrobi super robotę. W trakcie takich 10 minut medytacji skupiamy się na własnym oddechu. Z biegiem tygodni i miesięcy efekty mogą być wręcz fenomenalne. Personalizowane ochronniki słuchu. Te ochraniacze są dostosowane indywidualnie do kształtu Twoich uszu, zapewniając lepszą ochronę i komfort niż zwykłe zatyczki. Są idealne dla osób, które regularnie przebywają w głośnych miejscach lub mają szczególne wymagania dotyczące słuchu. Dzięki nim poczujesz się lepiej, bardziej komfortowo, nie będziesz męczył swoich uszu nadmiernie, poczujesz się bezpiecznie, komfortowo, nawet w trudnych akustycznie warunkach. Korzystanie z aplikacji mobilnych do monitorowania hałasu. Te aplikacje mogą mierzyć poziom hałasu w Twoim otoczeniu i ostrzegać, gdy jest on niebezpieczny dla Twojego słuchu. Świadomość hałasu w Twoim otoczeniu pozwala na podejmowanie działań ochronnych w czasie rzeczywistym. To szczególnie przydatne dla osób z nadwrażliwością dźwiękową, które muszą unikać głośnych miejsc. Przykładami takich aplikacji są Decibel X, Sound Meter, Neewer Sound Level Meter. Nazwy też te zapiszę w opisie filmu, żebyś mógł sobie je przepisać i ściągnąć sobie te aplikacje ze sklepu Play. Unikanie słuchawek dokanałowych Bluetooth. Choć są one bardzo popularne, to mogą one być szczególnie niedobre dla osób z nadwrażliwością dźwiękową i szumami. Słuchawki dokanałowe umieszczone bezpośrednio w kanale słuchowym mogą zwiększać ryzyko dalszych uszkodzeń w uchu wewnętrznym. Zamiast nich wybieraj słuchawki nauszne, które są mniej inwazyjne, które często oferują lepszą jakość dźwięku przy niższym poziomie głośności. Edukowanie otoczenia i proszenie o ciszę. Jeśli cierpisz na szumy uszne, nadwrażliwość dźwiękową, ważne jest, aby otoczenie było świadome tego stanu. Nie bój się prosić ludzi, aby mówili ciszej albo żeby zmniejszyli natężenie głośności urządzeń elektronicznych. Wyjaśnij, jak głośne dźwięki wpływają na twój komfort. Edukowanie rodziny, przyjaciół, współpracowników może sprawić, że będą bardziej wyrozumiali i wspierający. Zadbaj o ten punkt, nie bój się o tym mówić. Kto się nie dostosuje do tego, nie jest wart twojej uwagi, nie jest twoim przyjacielem. Podsumowując, ochrona słuchu jest kluczowa dla osób z szumami, nadwrażliwością dźwiękową. Stosowanie wybranych z wymienionych metod, a najlepiej wszystkich, może znacząco poprawić jakość twojego życia, twojego funkcjonowania. Niech będzie to też jednym z elementów powrotu do ciszy. Dbaj o swoje uszy, edukuj siebie i innych, a także korzystaj z dostępnych technologii i narzędzi. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie. Zapraszam do komentowania, lajkowania, to pomaga mi rozwijać ten kanał. Życzę Ci ciszy w ciszy, spokoju, udanych wakacji, a ja nie zwalniam, tylko działam dalej. Odcinki co tydzień w środę o godzinie 18, więc gorąco zapraszam Ciebie za tydzień.